Kamera na mnie patrzy jak z Odysei Kosmicznej 2001 Stanleya Kubricka. O, taki niebezpieczny, niby taki malutki, takie oczko. Skurczybyk był niebezpieczny. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Kopciuszka. Dzisiejszy odcinek nosi nazwę Historia jednej sukienki. Na tapetę wzięłam jedną sukienkę. To jest turkusowa sukienka z rękawem 3/4 o kroju tulipan, czyli odwrócony kielich. Jest to taki fajny krój sukienki, który pozwala ukryć niedoskonałości figury. Jeżeli mamy zbyt szerokie biodra, to je fajnie maskuje. Jeżeli mamy wąskie, to je jakby tworzy poprzez krój. Pierwszy zestaw nazwałam Prześna Baba. Prześna Baba to jest ta turkusowa sukienka i czerwone dodatki. Dlaczego skontrastowałam je tak mocno, ten turkus i czerwień? Dlaczego takie kolory? Chciałabym tutaj Wam przedstawić takie koło barw. No niestety po angielsku, po polsku nie znalazłam, które pozwala trochę się odnaleźć w kolorach. I tak, jeżeli mamy sukienkę blue-green, czyli taki morski odcień, taki jak tutaj mam, to komplementary, czyli takim odnośnikiem, kolorem dopełniającym, jednocześnie będącym w kontraście, jest red orange. Tak tu jest napisany, czyli taki czerwonawo-pomarańczowy odcień. I świetnie te kolory razem współgrają. Możemy też zastosować koło, tutaj trójkąt, który się nazywa split complementary, czyli do tego morskiego koloru orange i red. I to będzie świetnie współgrało. Lub triada, czyli morski, yellow orange, czyli żółty i red violet, czyli oberżyna. Dla mnie jest to bardzo pomocne, jeżeli gdzieś nie jestem pewna, jakiego koloru powinnam użyć, chociaż nie, to jest bullshit, ja po prostu intuicyjnie dobieram te kolory i żadne kółko nie jest mi potrzebne. Ale to koło jest mi potrzebne, kiedy maluję ikony i kiedy nie wiem, jaki kolor dobrać, bo na przykład kolor w oryginale jest nieco inny, albo się zmatowił, albo jest przytarty, albo jest wiele wersji jednej ikony i nie jestem pewna, jakiego koloru użyć. Wtedy biorę sobie ten Pocket Color Wheel, czyli ten kieszonkowy zestawik kolorów. No i patrzę, co tutaj pasuje, co tutaj jest w tym trójkącie. I tak dla przykładu zabrałam ze sobą pierwszą moją ikonę, którą malowałam. Nie pisałam, bo ikony się maluje, bo to jest technika malarska, nie ikonopiśmiennicza, nie piśmiennicza, przepraszam. I tutaj miałam kolory właśnie czerwone i takie pomarańczowawe, zgaszone. I osoba, która prowadziła ten kurs, poleciła, żeby tło zrobić zielone. Ale nie wiedziałam, jaki zielony tutaj dać, no bo tych odcieni jest naprawdę sporo. I dałam tak intuicyjnie taki morski kolor. No i co się okazało, że to jest właśnie ten kolor w triadzie, który ja tutaj pokazuję. W tej triadzie split complementary, czyli blue, green, orange i red. Czyli to, co właśnie widzieliśmy na tej ikonie, że te kolory świetnie się razem zgrywają i po prostu się lubią. To miał być wesoły odcinek, ale jakoś tak mi nie do śmiechu jest teraz. Ale nie będę śpiewać tak jak przy ostatnim, bo to ludzie dajcie spokój. Więc ta przaśna baba to jest sukienka turkusowa, czerwone plastikowe korale dziecku podwędziłam po prostu, czerwone oprawki okularów, czerwone szpilki, czerwona kopertówka. No i ta przaśna baba mogłaby pójść na wesele. Na wesele to jest taki fajny zestawik. Tylko to, co zauważycie na tym zdjęciu, że tutaj nie ma rajstop, co jest po prostu skandaliczne. Skandaliczne obnoszenie się z nogami. Także konieczne są rajstopy, kolor cielisty, błyszczących nie zakładajcie, bo wyglądają tandetnie i pogrubiają nogi. Także jak najbardziej, ale tu fryzurę trzeba zrobić, najlepiej z tapirem i na to weselicho można pójść. Przaśna baba to był taka przaśna baba punkt A, a to jest przaśna baba punkt B. Czyli tą przaśną babę tutaj okryłam chustą wiskozowo-jedwabną w kwiaty. I co? No i ona już jest gotowa do wyjścia, prawie że. Tylko co trzeba jeszcze zrobić? Trzeba właśnie ubrać te rajstopy, zrobić solidny, teatralny make-up, bo wiadomo, że podczas wesela dzieją się różne sceny, niekiedy dantejskie, trzeba być przygotowanym. I fryzura, czyli podtapirować i takie loki, takie a la pejsy tutaj dać sobie na twarz. Ponoć jest to w jakimś kanonie weselnych fryzur jak najbardziej.
umotywowane. O, kolejny zestaw. Nazwałam go U cioci na imieninach, czyli monochromatyczny, jednobarwny, bardzo bezpieczny zestawik. Ja tutaj założyłam do tej sukienki, tu już mam rajstopy, baleriny błyszczące w kolorze turkusowym, turkusową torebkę ze złotymi dodatkami, biało-turkusową bransoletkę i takie chwościki turkusowe na Art Madame, będzie zaraz odnośnik. Ping! Odnośnik. Torebka jest ze skóry, Verapel. I teraz możemy zmienić bransoletkę i tą biało-turkusowo-złotą można zamienić na taką bardziej radosną, pocieszną bransoletkę w kuleczki z namalowanymi czy naklejanymi kropeczkami. <clears throat> Właśnie Art Madame. Trzeci zestaw jest bardziej elegancki, czyli prześna baba odchodzi w niepamięć poprzez pewną dyskretną zmianę. Odchodzi chusta, odchodzą korale, a na ich miejsce wchodzi srebro, czyli srebrny wisior z turkusem i turkus na takiej cienkiej srebrnej bransolecie. I robi się bardzo elegancko i bardzo ładnie. Co jedynie tutaj można by zmienić, patrząc na zdjęcie, to bardziej podkreślić usta, żeby były bardziej czerwone i zmienić fryzurę, bo wyglądam na tym zdjęciu jak czechosłowacki piłkarz. Poza tym jest świetnie. Czwarty zestaw. Elegancko, kobieco, jednocześnie wygodnie, czyli nie ma już turkusowej bransolety i turkusowego wisiorka, naszyjnika. Jest za to marynarka kwiecista Top Secret. Są zielono-czarne okulary, zielona torebka i zamszowe baletki, baleriny. Piąty zestaw jest bardzo podobny do tego wcześniejszego, ale tutaj chciałam zaakcentować czerwień, czyli zmieniłam buty na czerwone baleriny i zamieniłam torebkę, dałam czerwoną kopertówkę. Ona jest taka fajna, bo łączy dwie faktury, jedną matową, czyli taki matowy pasek, który biegnie wzdłuż tej torebki. Po bokach jest lakierowana skóra. To taki zestawik taki bardziej seksowny, bo zamiast czerwonych balerin są czerwone szpilki plus ta marynarka. I w tym zestawie można sobie z mężem pójść na randkę. Bez dzieci. Dzieci dziadkom na dzień i na noc. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam do polubienia mojego kanału, do subskrybowania, do pisania komentarzy, co się Wam podoba, co nie, co chcielibyście obejrzeć. To wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie.